Dokładnie dwie minuty trzydzieści sekund. Tyle dostaliśmy od wydawcy i ani sekundy dłużej. Więc czym prędzej, bez zbędnej zwłoki, witam w Shot News i ruszamy w przyszłość. Na początek nietypowy pomysł polskiego inżyniera. Doktor Bogdan Kuberacki z Politechniki Warszawskiej ma pomysł, jak usprawnić nie tylko poruszanie się samochodem po zatłoczonym mieście, ale także, a może przede wszystkim, parkowanie. Przedstawiamy Spin Car, czyli samochód obrotowy, który dzięki kołom obracającym się o dziewięćdziesiąt stopni może poruszać się po dowolnym torze i oczywiście potrafi, jak sama nazwa wskazuje, obrócić się w miejscu. Wygląd według studentów Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych jak na załączonym obrazku. Tak po prawdzie to nieco podobny koncept obrotowego auta już kilka lat temu zaprezentował japoński Nissan, ale w tej japońskiej wersji nie ma w pełni mechanicznego układu kierowniczego, a to wymóg, by auto dopuszczono do ruchu. Podobno w polskim prototypie takiej lipy nie będzie. Okej, to był pomysł numer jeden, teraz pomysł numer dwa. Unia Europejska zapłaci ponad cztery miliony euro za przygotowanie projektu MyCooper. Dzięki niemu być może wkrótce przesiądziemy się nie do okrągłych spinkarów, a do latających MyCooperów właśnie. Za te grube miliony naukowcy mają nie tylko zaprojektować maszynę, ale zastanowić się także nad tym, jak wprowadzić ją do, uwaga, ruchu lotniczego. Wiadomo, że MyCoopery nie mogą przeszkadzać zwykłym samolotom, a zatem maksymalny pułap to około sześćset metrów. Projekt zakończy się w dwa tysiące czternastym roku i wtedy Unia zadecyduje, czy warto dalej inwestować w takie pomysły i czy odstawić tradycyjne auta do lamusa. A niewykluczone, że w podobnym czasie będzie tam trzeba odstawić lekarzy, a dokładniej chirurgów. Wszystko za sprawą robotów, które coraz śmielej zdobywają pole na salach operacyjnych i wiem, że trudno w to uwierzyć, mowa jest nawet o naszym krajowym podwórku. We Wrocławiu już na przykład operuje robot Da Vinci. Za pomocą konsoli chirurg precyzyjnie steruje narzędziami zamontowanymi na platformie robota. Każdy ruch obserwuje na dziesięciokrotnie powiększonym trójwymiarowym obrazie. Polscy naukowcy już od dziesięciu lat pracują nad robotem, który będzie mógł między innymi zakładać bypassy, operować zastawki czy naczynia krwionośne. W zeszłym roku przeprowadzili pierwszy zabieg na świńskim sercu. Co prawda za konsolą sterującą robotem jeszcze póki co zasiada człowiek, ale jak tak dalej pójdzie, to za parę lat chirurg będzie synonimem bezrobotnego. A mówiłem kolegom w liceum, żadna medycyna. Lata nauki, a potem i tak taki robocik wszystko zrobi i szybciej, i lepiej. Na szczęście w mojej dziedzinie nawet za sto lat nie ma o tym mowy.